Witajcie kochani na moim kanale. Bardzo się cieszę, że dzisiaj jesteście. Dzisiaj odwiedzą mnie świniadła, ale moi drodzy, to nie są świniadła mojej siostry, to są świniadła znajomego mojej siostry. Przez dwa tygodnie będę mieć pod opieką świnki. Nie wiem, jak mają na imię, nie wiem, jak wyglądają, ale wiem, że są to panowie. Więc zapraszam Was serdecznie do oglądania tego vloga ze świnkami. Troszeczkę sobie pooglądamy je, no i zobaczymy, jak wyglądają. Przede wszystkim, prawda? No, <laughs> bo jestem bardzo ciekawa. Słuchajcie, ja tutaj mam świniadła. To są nie moje świniadła. Przyjechały tutaj do mnie. Przyjechały do hotelu. <laughs> Cześć! O, i drugi świniaczek tutaj. Proszę bardzo, mam pod opieką dwie świnki morskie, które będą u mnie dwa tygodnie. Moi drodzy, jestem w raju. <laughs> Takie świniadło, jaka to jest piękna. Jakie ma piękne futerko. Znaczy on, bo to są panowie. A ten, jeju, myszki. Czy oni nie są słodcy? Trochę chyba się wstydzą występować przed kamerą. Urocza świnka, tak, piękny jesteś. Ten z tą taką grzywą jak lew. <laughs> Ej, serio wyglądasz jak lew. Taka mina i taka pozycja, no do ciebie mówię. Wyglądasz jak lew. <laughs> Jak mruczy. Zadowolony za komplement. Świnia skacze. Uhuhuhu. A ty idziesz w ślady kolegi? Chyba cię woła. No idź, nie bój się. No. No woła, woła cię, idź. Chyba się wstydzi. A nie, nie wstydzi się. <laughs> Hmm? Uciekaj. Jest wieczór, chłopaki chodzą. O, proszę bardzo, tutaj zwiedzają. Ale chyba nie wiedzą, jak wejść do klatki. <laughs> Tak jest ciemno już mm, za oknem. A świnki chyba chcą wejść do klatki. Cały dzień się chodziło. To teraz by się weszło do klatki. Zjadłoby się coś, napiło się wody. A tu niestety, no nie ma ich, pochowali się. O, są. O, widać kawałek świnki tam. Druga świnka chodzi. Myszki wołają siebie. Tu gdzieś są? Tu, tu, tu gdzieś wybiegną. Ła! Ej, chłopaki. O. Nie wiecie, jak wejść? No, kombinujcie, kombinujcie. <laughs> Będę chyba musiała wam pomóc. Pierwszą udało mi się złapać włochatą świnkę. Nie wiem dlaczego, ale mi jakoś tak łatwiej tą świnkę złapać.
Tą czarną. Sądzę dlatego, yy, że yy, nie za bardzo dobrze mnie widzi przez te włosy, może tych moich ruchów, gdzie chcę go złapać i, i dlatego. No jedz, zobacz, ogóreczki przyniosłam wam. Takie z ogródka, ekologiczne. A twój przyjaciel się czai, ale ten to jest cwany. Ten to nie jest taki, że o, złapie się go zaraz. A, czai się. <laughs> No, chodź, myszko, chodź. Hmm, urocza świnka. Idę złapać twojego przyjaciela z klatki. Bo cały czas, o, zobaczcie. Nie wiem, czy będzie widać, ale on się tu czai. O. I muszę go złapać. No chodź, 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 chodź. No kombinuje jak może, żeby wejść, ale się mnie boi. No chodź, chodź, to cię złapę i cię wsadzę do klatki. Chodź, Niuniu, chodź. Czarny świniaczek nawołuje swojego przyjaciela, który czmychnął pod łóżką. No i też czekamy, aż wyjdzie. Ale nie, ten jego kolega to jest cwany. Ten czarny to nie, nie jest taki cwany, tylko ten drugi. Słuchajcie, idzie, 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 idzie. Mhm.
Świniadła znajomego mojej siostry jadą do domu już dzisiaj. No niestety, stety, pewnie tęsknią za swoim właścicielem. Tu jest ten czarny kolega, a tu jest... A, tu widać tego rudego? <laughs> Nie, nie no widać, widać. Tu już mają przygotowaną mm, klatkę, bo oni przyjechali w tej klatce, więc już niedługo ich zapakuję tam. Chłopaki już zapakowane do klatki, w której przyjechali. Miło było Was gościć. Bardzo fajne z Was świnki, sympatyczne. Mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś zobaczymy.